Was na piątym chyba już odcinku z Opowieści z Pustkowie. Chciałem wam powiedzieć, że w ogóle mnie jakby nie mogłem w ogóle wejść, jeśli chodzi o Super Sus, więc chyba odcinków z tego nie będzie, bo trochę zrobiłem i nie wiem, czy chcę dalej to robić, co zrobiłem. Dobra, dzisiaj będziemy z tego, co patrzę. Aha, idziemy się do bunkra w strefie walki. Dobra, no to lecimy. I jak jeszcze planuję może dzisiaj nagrać odcinek z walki, bo jest taki mega trudny poziom z pięcioma klonami, co nie? Swoimi. Dwóch jest elitarnych i jeden jest bossem, z tego co pamiętam. Chociaż nie wiem, czy to zawsze jest tak samo. Nie, nie, ja. Patrzcie, robicie tak, o. Jest w ogóle taka odległość, że was mina nie łapie, no możecie ją rozbroić. Dlaczego ona podchodzi do nich, jakby strzelając z broni? Ej. Czekaj, ja mam tą. Nie. Aha, bo tu karabin jest. Dobra. Nie, bo to trochę jak strzelba wygląda. Dobra, lecimy. Ogólnie... Aha. Ogólnie też się dowiedziałem, znaczy chciałem zrobić jeszcze jakiś świat, ale jest tylko 5 światów. Trochę jest według mnie to za mało, ale no, no cóż, no takie życie. A dlaczego ja nie... Dobra, biorę teraz tarczę. I ile to ta... Jak ta tarcza? Znaczy, plus ten... To ta tarcza dobra jest. No i dużo jej jest. Aha, to nie wiem, od czego te tarcze, ten poziom tarczy zależy. Dobra. O, no i bardzo fajnie. No kurde, nie wiem, nigdy nie miałem takiej sytuacji na wczesnym poziomie. A ogólnie ona też zadaje więcej botom, więc to też jest, jeśli chodzi o strefę walki, stref walki, to ona jest najlepsza, więc zawsze ją bierzcie, tylko jeśli... Ale musicie uratować skrabną, czyli musicie zabić nadzorcę, więc... A jak wejdziecie wcześniej, to ona tam was będzie chciała bić. Więc jakby, no najlepiej to żebyście... Najlepiej, żebyście po prostu najpierw, znaczy to zależy, znaczy według mnie no, nie ma z czym zwlekać i po prostu atakujcie, chociaż no co kto woli, ale raczej po prostu lepiej atakować.
Tak na początku, żebyście je mieli na strefę walk, bo ewentualnie też pamiętajcie, żeby wasz teammate też był dobry, a nie, że w sumie na takie rzeczy. No nie, no. W ogóle są duże grupy, ja nie rozumiem tego, bo wcześniej jakby, jak ja grałem, to były osoby, nie wiem, tak trzy, no cztero może, tam znaczy były trzyosobowe, a teraz to już cztero z elitą. Znaczy elita to jest jakoś tam, o kurde, to trochę ten trudno jest. A dobrze, bo stoi na tym, na radioaktywnej strefie. I się skończyła pewnie amunicja. Poczekajcie chwilę, towarzysz, zobaczymy. Tak, nie ma już amunicji. Okej, czyli trzeba. O kurde, jak... Dobra, jak się skończy walka, to jej dam coś. Chociaż nie wiem, czy w ogóle coś mam. O nie, no. Najpierw ją trzeba zabić. Aha, no i tu już kolejna grupka jest tych mend. Dobra, tu im rzucę minę. Dobra. O kurde, to dobrze, bo flashbang to jest jedna z... Jeśli dacie sobie jakąś, bo macie na przykład chyba zło, że jak jest wasz przeciwnik ogłuszony, to tam zadajecie więcej, co jest bardzo fajne. Kurde, znowu tarcza się rozbija. No nie wiem, wcześniej było jakieś jej dużo, nie wiem dlaczego tak się dzieje, że jest albo jej dużo, albo jest mało. Definitywnie muszę jej coś dać, no bo jak ona będzie z rękami latała. Przydałby mi chyba klub ten. Nie wiem, jak to. Pałkę? Klub? No nie wiem, jak to, bo to jest po angielsku, bo te tłumaczenie jest tłumaczenie w tłumaczu Google. Znaczy nic trochę do tego nie mam, ale mogliby kogoś wynająć czy coś. Dobra, to się uczymy. Pistolet skałkowy to jest jedna z gorszych rzeczy. Bo kurde, mam... Kurde, gdzieś tu... O, jest, kij z kolcami. To transfer. Żeby to nie było tak, że lata z tymi, z rękami, no bo... Aha. To niech ma tego Glocka. A nie, poczekajcie chwilę, bo może... Dobra. Jakoś sobie da radę. A nie, to muszę jej Glocka usunąć, bo to nie wiem... Będzie tak, że jakby próbowała strzelać. Dobra, szybko trzeba. Kurde, jak wrócę, to jej wykraftuję trochę tej amunicji do pistoleta.
No, trzeba rozbrajać te miny, bo dużo miny. Kurde. Więc mag ognia jest chyba jeden z lepszych, no bo też to zależy od takiej broni może. Już miałem tarczę. Porządniejsze trochę. No ja się, no dużo ma trochę HP tego. A w ogóle jak coś, to obrażenia od tyłu zadają też trochę więcej, więc pamiętajcie o tym. I nie wiem, jakbyś, patrzcie zawsze na... Musicie, zanim założycie broń, czy zdemontujecie, patrzcie, ile ma, jaką pojemność ma magazynek, bo jeśli ma pojemność powiedzmy 1 na przykład, a zadaje powiedzmy 6, a wasza broń, którą macie aktualnie, zadaje 5, a wasza broń aktualnie powiedzmy 6 magazynku, to jednak bierzcie to na 6, bo właśnie miałem dużo tak sytuacji, że zamiast kurde popatrzeć, żeby no ile tam ma magazynku, bo może mieć, nie wiem, jeden magazynek, a zadawać powiedzmy tam jedno obrażenie więcej od waszej broni. I też patrzcie na jak jest, jaki ma poziom, albo jak jest droga, bo jeśli chodzi o i hajs głównie jest, jeśli na przykład nie naprawiajcie broni przed sprzedażą, bo jakby to zmniejsza cenę. Nie ma to sensu, bo na przykład jak w ogóle broń będzie miała zerową kompletnie, yy, znaczy będzie miała zero napraw, możliwości napraw, to będzie mega tania i jakby nie będzie, no za mało ją sprzedacie. Co nie ma według mnie sensu, bo jeśli naprawisz i później i tak trzeba będzie, na przykład jakby się zepsuło, naprawić i trzeba było komponent do naprawy, to jednak nie wiem, czy ma to sens. Bo jakby, o kurde, dwa drony. Dobra, lecę. Aha, to może ja dwóch tarcz użyłem, dlatego miałem tak dużo tarczy. No możliwe. Więc kurde, żeby właśnie jeśli chodzi o te pięć światów tylko, to musiałbym jakiś swój świat usunąć. Właśnie, widzicie, wystarczy tam sekunda opóźnienia i już jest słabo. Czekajcie, bo niech ma.
Nie wiem w ogóle, dlaczego na przykład inni mają jakiś i ten. O! Aha! Użyłem dwóch tarcz i nie wiem, walnęli mi jeden atak i już umieram. Znaczy nie umieram, tylko tarcza mi umarła. Jak on... Aha! A ciekawe, jak on zginie, to czy będzie miał misję. No weź go zabij. Aha. O. Ogólnie on wam do misję. Możemy sobie wziąć tą misję. Ale tu jest ten bunkier. Hej ty, tam coś tam, coś tam. Czy widziałeś kogoś podobnego do mnie? Mam na myśli kogoś, kto wygląda dokładnie jak ja. O czym ty mówisz? Przepraszam, mam na imię Billy. Przez ostatnie kilka tygodni ukrywałem się przed mężczyzną, który wygląda dokładnie jak ja. On próbuje mnie zabić. O, nie znam cię. Dlaczego miałem ci pomóc? Wszystko, co dam. 500 złom, 5000 złom, okej. Proszę o pomoc. O, pomogę ci. Dziękuję. Mężczyzna ukrywa się w moim domu na równinie kości. Pójdę przodem i poczekam w pobliżu tego miejsca. Jestem pewien, że razem możemy go pokonać. Aha. Ja no, tu mam na razie ważniejsze zadanie. Najpierw trzeba do bunkru po kodzik, żeby rozwijać fabułę. Ale bardzo dobrze, że mam i tarczę, i jeśli chodzi o dystylację czasu, bo jeśli miałbym na przykład kontrolę, to byłoby słabiej trochę, bo z tego, co pamiętam, to będziemy z robotami walczyć, a w ogóle co ja dostałem? Aha. Mhm. O, to jest dobre. Mm. Jakby jeśli chodzi o wartość... A. Jeśli chodzi o... Najlepiej to jest albo obrona przed żywiołami, albo zwykła obrona, bo te HP czy coś to... Jakby jeśli coś będzie miało ileś tam procent od HP, to wam więcej zada. No co tak dużo biją? Że ja mam tego Spirit Linka. No bo nie wiem, trochę jakoś lepiej bić czy coś. A nie, że mnie bije. Znaczy to 1% jest tylko tej ochrony, mniejsze obrażenia i tak dalej. Ale i tak. W ogóle zresztą w sumie jeśli naprawdę miałoby być jakieś duże poziomy tego Spirit Linka, to przecież powinny według mnie być tak z 10 światów co najmniej.
No fajnie by było, jakby, ty przecież wiesz, że nie może być nieskończoność światów, bo każdy by po prostu robił, nie wiem, nie wiem, gdzie świat robi tylko tam 10. poziom i tyle. Robi tam tylko 10. poziom i ma już Spirit Link jeden poziom, bo przecież czym trudniej się wbija. A, albo ewentualnie geniusz, który tam łatwiej wbija, no to zrobiłby sobie kilka tych geniuszy, no kurde, troglodyci to są jedne z najgorszych potworów, bo po prostu, nie wiem, latają, zamrażają i w ogóle. Jak ja nienawidzę tych troglodytów. O, skrzynka. Co to jest? Teraz jestem wolny. Wolny od twoich projektów. Hehehe. Hehehe. Nie rozumiem, o co chodzi. Dobra, kurde, dużo tych ich się tych uzbierało. Dobra, robię dystylację czasu i atak na wszystkich. I bo oni się regenerują, to też jest najgorsze. W sumie są... Szczury są ewentualnie tylko trochę mniej denerwujące. Uuu, wskazówka na trwałość. Ej, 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 ej. Kurde, co mnie tak do rogu? Właśnie, te szczury to ogólnie mają taką umiejętność. Ej, dlaczego ja taki wolny jestem? O co chodzi? Nie rozumiem tego. No patrzcie, jak ja wolny jestem. O co chodzi, ja się pytam. No ej! O, znowu się postaci pić chce. Dobra, trzeba coś dać naszemu teammate'owi. Mm. Gdy wytrzymałość osiągnie 0, sprzęt zostanie siłą rozbrojony. Nie będzie można go nosić. Jeśli stan wyposażenia wytrzymałość jest dobry, zapewni ono dodatkowe obrażenia lub ochronę. Aha.
Kurde, czy mam jakieś... Czy to... O! Aha. Czyli, że jak dostaję 33 więcej obrażeń, no to to jest tak nieopłacalne za jakieś krytyczne. Dobra, ja bym tutaj wziął tarczę, bo ta dystansacji czasu to tak mało używam. No tutaj to chyba nie ma nic innego lepiej, żeby zastosować. Właśnie to i to jest takie. Odnowienie apteczki minus 20%, po użyciu apteczki obrona fizyczna zostaje zwiększona o 30 punktów na 12. To jest mega OP, ale to też jest właśnie no. No kurde, tu jest akurat zagwozdka między tym, ale raczej amunicja, bo naprawdę jesteście w stanie bardzo dużo amunicji, chociaż i tak jest je dużo, więc no, zobaczyłbym. To jest lepsze, no dobra. Żywność. Dobra, lecimy. Oj, tu są troglodyci, nie wiem, ja ich nienawidzę po prostu, no już mówiłem o tym. Ale oni, nie wiem, przechodzą ci ze strony na stronę, jeszcze trafić. Nie, ja idealnie będę używał po prostu dystansu czasu, no nie, chociaż ta druga forma ich gorsza jest. Bo jeszcze bardziej latają i w sumie mogą zamrażać, a w tej formie jakby zamrażać nie mogą. I na przykład znikają też. Dobra, jest. No nie. Już kurde, nienawidzę tych troglodytów. O, dobra, coś dostałem, może fajnie. Fajna, może coś fajnego, ale raczej nie. O. Okej. To transfer, bo... Aha, czekajcie, bo nie da się przetransportować swoimi teammate'owi, jak jest w tym. Aha, bo pewnie... Dobra, nawalam się. Ale ta tarcza trochę dłużej powinna trwać, według mnie, no bo to, nie wiem, 5 sekund i co, i już nie ma. Dobra, już wszyscy umarli.
Aha, ten szczur miał jakiegoś laga, bo nie chciał jakby mnie zaatakować. Nie no. A właśnie, jeszcze jak taki szczur, to jak on weźmie się pod ziemię, to wtedy się jeszcze leczy. To jest w ogóle denerwujące. Patrzcie, nagle miał 32 HP i nie wiem, no przecież. Jak on ma teraz tarcz? Aha, bo pewnie ma jakiś item z tarczą, bo nie wiem w ogóle, jaki to ma sens, że jakiś szczur ma jakąś tarczę. Znaczy nie chodzi mi o ogólnie jakiś item, bo na przykład macie jakiś bezpieczny, że jak tam powiedzmy. Co tam się dzieje? Dobra. Zobaczmy. Aha, no i ten amulet. Brutalizator, on jest dobry, bo patrzcie na to. Penetracja fizycznej obrony plus 30, ignorowanie obrony fizycznej plus 10%, redukcja czas odnowienia umiejętności plus 10%, co jest bardzo fajne. O, widzicie, gdy poziom zdrowia spadnie poniżej 25% na 15 sekund, jest tworzona tarcza osłona równa 15% zdrowia. Czas odnowienia 40 sekund. Możliwość kumulowania się, czyli jakbyście mieli pewnie więcej broni, to. No kurde, to ma taki sam obrażenia, a jest lepsze. Identyczne obrażenia. Identyczne. I to jest dobre. Dlaczego ja nagle. Aha, bo tu ma też maga ognia! Nie zauważyłem. Mam czas odnowienia umiejętności, to jest też bardzo fajne. Też bez sensu teraz użyłem tej umiejętności. O. Bo, ej, co jest? On. No właśnie, właśnie to jest minus. Znaczy nie minus, tylko umiejętność ich. No i właśnie, on lata, kurde, nawet się go trafić nie da. Dobra. Kurde. E. No co? Lata normalnie, mnie denerwuje. I dobra, już został spacyfikowany. Oczyszczanie, oczyszczanie. No nie!
Ale ogólnie brutalizator jest chyba jedną z najlepszych broni, bo ma ten efekt, że ignoruje tam obronę przeciwnika o 10% i tam jeszcze. O kurde, dostał mocną lepę. Oni chyba spowalniają. Dobra, wszystko transfer. Bo... A poczekaj, to jest warte tylko 700? To mega mało, a jest bardzo dobre. Nie ma serio komponentów do tego. Dobra, to teraz niech towarzysz. Dobra, ja się z wami żegnam, bo kurde 20 minut już trwa film ponad. No co, do usłyszenia i cześć.